Przepraszam tych wszystkich, bo niektórzy nie byli ubrani w mundurze, mundury, a chcieli do komunii. Takie były wytyczne dla bezpieczeństwa ofiary Mszy Świętej. Musiałem taką decyzję podjąć, bo jedna wtopa, a przełożeni moi, którzy mnie w ogóle nie znają, zeżreją mnie. Już tak mnie obgryźli, że ledwo kolana czuję. Dominus vobiscum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Bóg zapłać. Jestem z was dumny.
A tą torbę?
Wszędzie. Schodzimy z drogi.
O której jedzie? No to na śniadanie.
Wszystkie te gazety tutaj przenosimy na parking. Schodzimy na parking, tam idziemy do Michała. Tutaj.